Siemaneczko, siemaneczko, witajcie kochani na kanale LuCars. W dzisiejszym odcinku z serii z dziennika handlarza mechanika przejedziemy się kijanką, Kiją Soul oraz pojedziemy sobie oglądać Leafa, podobnego, który stoi tutaj. Nasz Leaf, którego jedziemy oglądać, różni się kolorem. E, mamy okazję przejechać się kijanką, Kia e-Soul. Kiedyś bardzo, bardzo, bardzo popularne auto w Norwegii. Na naszym polskim rynku wtórnym nie jest już aż tak popularne. Myślę, że pokażę Wam, dlaczego to auto, pomimo tego, że jest bardzo wygodne, daje nam dużo frajdy z jazdy, jest bardzo przestronne, to jednak nie cieszy się tak dużą popularnością na rynku wtórnym. Na rynku wtórnym. Nie wtórnym, tylko wtórnym. Także tutaj w tej pięknej oto scenerii stadniny koni, yy, która przy okazji jest przedszkolem. Tak, to jest też przedszkole dla, dla małych dzieci. Moje dzieci nie chodzą tutaj do przedszkola, niestety. To jest jedno w ogóle z najlepszych przedszkol w całej Norwegii, także to tak tylko w gwoli ciekawostki e, wrzucam. Także łapki w górę, subskrybujemy, jedziemy kijanką Soul oglądać Nissana Leafa pierwszej generacji. Jeszcze tylko tutaj tak z zewnątrz Wam zaprezentuję Elę, bo taką oto ksywę nosi te auto. Tutaj dzięki uprzejmości kolegi, który kiedyś już mi też jedno auto pożyczył, Adasia, Volkswagena e-Upa, bohatera pierwszego odcinka na kanale LuCars, także sentymentalnie ostatnio na kanale powracam sobie wspomnieniami do początków na kanale LuCars. E, także to właśnie Ela jest, jest córką, no nie powiem, że jest córką, e, jest, e, mój kolega jest w posiadaniu Eli, Kia e-Soul. Fajne auto, bardzo fajne. Mi się ogólnie bardzo przyjemnie jeździ tymi autami. Co do designu, no to to już jest kwestia gustu. Mi osobiście pasuje. Myślę, że bardziej mi się podoba, jeśli nie czerwone, to opcja czarno-zielona. Zresztą czarny z zielonym mi się zawsze podobało to połączenie. Bardzo przestronne auto. Może teraz nie będę otwierał bagażnika, bo nie pamiętam, co tam jest. Na tylnym siedzeniu mieści się dużo rzeczy. Mieści się komputer, mieści się jeden fotelik, drugi fotelik. Na przednim fotelu też mieści się fotelik. Także tak naprawdę trzy foteliki się mieszczą, żona się mieści, ja się mieszczę, wszyscy się mieszczą. Dużo przycisków. E, bardzo wygodnie się z tego wszystkiego korzysta, jak na auto z dwa tysiące piętnastego roku. Bardzo fajnie, nieduży przebieg, bomba. E, nawet tutaj rdza. Zaraz Wam pokażę.
Nawet tutaj ta rdza, ktoś tutaj coś kiedyś przyhaczył, nawet jest taki ten cyk. Nawet tutaj ta rdza nie jest tak dużym problemem. Jak dużym problemem może być kwestia problemów z, z baterią wysokonapięciową, a mianowicie Kia Soul niestety miała takie problemy i zaraz sobie przetestujemy, zobaczymy, w jakim stanie znajduje się bateria naszej Kia Soul. Ja tutaj z racji takiej, że jadę dzisiaj do kawałek za Trondheim, z jednej strony Trondheim do drugiej strony Trondheim, czyli ze Stjørdal sobie jedziemy, będę mógł przejechać się kawałek dalej tym samochodem i zobaczyć, na ile starczy mi sto procent baterii. Oczywiście było sto procent zero przecinek osiem kilometra temu, teraz mamy już dziewięćdziesiąt dziewięć. Ponoć mogę przejechać osiemdziesiąt cztery kilometry, co nie jest szałowym wynikiem. Tutaj mamy pozerowane sobie wszystkie parametry, zużycie dwanaście przecinek jeden kilowatogodziny na sto kilometrów. Ogrzewanie wyłączone, także gdybym włączył tutaj ogrzewanie jeszcze na fulla, to mógłby być teraz lekki problem z jazdą tam i z powrotem, a że chcę pojechać w miarę szybko tam i z powrotem, to na razie nie będę włączał ogrzewania. Jest temperatura powietrza piętnaście stopni, a więc nie jest zimno, jest całkiem znośnie, pomimo że optymalna temperatura to dwadzieścia pięć stopni, no to jednak nie można powiedzieć, że jest minus piętnaście i zasięg spada z powodu zbyt mroźnego powietrza. No tutaj przy minus piętnastu byłoby jeszcze gorzej, nie byłoby osiemdziesięciu czterech na budziku, byłoby dużo mniej. Włączymy sobie grzane fotele, nie włączamy klimatyzacji i zobaczymy, ile możemy wyciągnąć na maksa tym samochodem teraz, autem ośmioletnim. I to nie będzie raczej reklama, tu może być bardziej antyreklama aut elektrycznych, ale z racji takiej, że jestem niezależnym dziennikarzem motoryzacyjnym, mogę sobie też powiedzieć co nieco i niedobrego o autach elektrycznych. No w tym wypadku w, o baterii wysokonapięciowej Kia Soul. No to jest ten przypadek, kiedy producent po prostu przyznał się do tego, że faktycznie te auta miały problemy z zbyt wczesną degradacją. W części tych aut baterie zostały wymienione, w części tych aut baterie nie zostały wymienione. Ci, którym zostały wymienione baterie, nie mają problemu, jeżdżą sobie dalej, cieszą się tymi autami, bo są naprawdę bardzo fajne. No ale ci, którzy niestety nie mieli tego szczęścia i nie została wymieniona bateria na nową, no to już tego szczęścia nie mają. Także, także jedziemy sobie w traskę. Yy, zaraz pokażę Wam Nissana Leafa, po którego jedziemy oglądać. W sumie jedziemy go kupić, to już yy, yy, prawie że pewne, można powiedzieć. Muszę tam po prostu pojechać osobiście, ponieważ chcę yy, sam spojrzeć na progi w tym aucie, bo nie jestem do końca przekonany w stu procentach, że, że to auto jest no, sto procent takie, jak jest w opisie, więc z racji takiej, że jest to niedaleko, to po prostu pojadę, sprawdzę to osobiście, wtedy będę mógł spać spokojnie. Wiem, że ktoś, kto kupi to auto, będzie mógł tym autem jeździć spokojnie, więc tak właśnie, spokój. To jest dobra rzecz.
Także jedziemy Soul. Na końcu odcinka będzie podsumowanie tego króciutkiego testu. Ja tutaj nie będę Wam dużo więcej mówił o tym samochodzie. Tyle było właśnie o Kijance. Teraz już przechodzimy do Leafa. Jedziemy sobie przez Trondheim. Po norwesku byłoby to Trondheim. Mamy już sześćdziesiąt siedem procent baterii, pojemności baterii do wykorzystania. Przejechaliśmy już trzydzieści osiem i pół kilometra w takim trybie mieszanym. Średnia prędkość czterdzieści dziewięć kilometrów na godzinę. Także sobie jedziemy, jedziemy. Musiałem włączyć ogrzewanie, ponieważ grzanie fotela przestało działać. Było trochę chłodno. Jednak czternaście stopni, stopni na zewnątrz oraz taki mrozek, znaczy mrozek, chłodny wiaterek, który już wieje w Norwegii. Lato się powoli kończy. Jak widzicie, mamy już tutaj noce. Także skończyły się białe dnie, zaczynały, zaczęły się normalne dnie i noce, a niedługo będzie o wiele dłużej ciemno niż jasno. No i w sumie jeszcze jedna sprawa. Tak właśnie wygląda wieczór z dziennika handlarza mechanika. Często, gęsto jedzie się, ogląda jakieś auto, sprawdza się coś, jeśli jest taka możliwość. W tym wypadku auto jest już praktycznie kupione. Tak naprawdę zostało tylko ostatecznie zweryfikować stan podwozia, ponieważ o tyle, o ile nadwozie można sobie zweryfikować na podstawie zdjęć, o tyle z podwoziem już nie do, nie do końca tak łatwo zawsze jest. Dlatego w tym wypadku, kiedy miałem auto niedaleko siebie, znaczy niedaleko swojego miejsca zamieszkania, no to wolałem osobiście ruszyć się i pojechać zobaczyć, jak wyglądają progi od spodu. W Leafach pierwszej generacji były z tym problemy, a więc będzie łatwiej i przyjemniej, jeżeli potencjalny kupiec będzie mógł spać spokojniej. Jest już troszeczkę ciemno. W sumie to znajdujemy się w takim miejscu, ciemnym parkingu. Tamten oto biały Leaf, przyjechaliśmy oglądać to auto. Dokładnie w tym samym miejscu, żono moja, kiedyś kupiliśmy nasz rodzinny samochód, jakim był Skoda Octavia w kolorze złotym. Bardzo <laughs> znowu sentymentalnie wspominam ten samochód, ponieważ porwałem się na porwałem się na yy, walkę z rdzą w Skodzie Octavii. Kto miał Octavię drugiej generacji, Passaty B sześć i Audice A cztery z lat dwa tysiące siedem dwa tysiące dwanaście, ten wie, co to jest walka z rdzą w tych autach, to jest walka z wiatrakami. Także Tamta Skoda, którą tutaj w tym miejscu kiedyś kupiłem, dużo nauczyła mnie, jak rozpoznawać usterki blacharsko-lakiernicze na samochodach. Tutaj oczywiście za dużo tych usterek teraz nie zobaczymy, ponieważ pogoda jest jaka jest, jest ciemno, nic nie widać, więc zaraz latarka do ręki. Będziemy sobie oglądać newralgiczne punkty, a tymczasem zadzwonimy sobie do właścicielki tego samochodu, żeby nam zeszła, dała klucze. A co do Soul, powiem Wam, że jestem pozytywnie zaskoczony tym, że udało mi się dojechać na połowie baterii, więc nie będę musiał się ładować na powrocie. Gdzie tu mamy start? Tu jest start. pięćdziesiąt cztery procent pozostało. Przejechaliśmy ile? Przejechaliśmy czterdzieści cztery przecinek sześć kilometra, więc faktycznie da się zrobić te osiemdziesiąt kilometrów, chociaż jechałem na wyłączonym ogrzewaniu. Ogrzewanie było kompletnie wyłączone. Fotel nie grzał, coś tutaj migała mi ta kontrolka, więc w ogóle tutaj nie grzało. Teraz znowu można to ustawić. No i co? Ostatnim razem, kiedy przejechałem tym autem w temperaturze osiemnastu stopni załadowanym po brzegi, ponieważ było tam pięć osób w środku, no to wyszło mi, że mogłem przejechać tylko sześćdziesiąt kilometrów. I teraz pytanie, czy po tym jak udało mi się dwa razy podładować to auto do stu procent praktycznie od zera, czy, czy tutaj B M S troszeczkę się obudził, ożywił i bateria przyjęła, przyjęła więcej energii, dzięki temu teraz tak dużo udało mi się przejechać. Powiem Wam, że jestem naprawdę w pozytywnym szoku, że przejechałem teraz czterdzieści cztery przecinek sześć kilometrów i mam jeszcze pięćdziesiąt cztery procent zasięgu, procent baterii, pojemności baterii do wykorzystania. Czy też była kwestia taka, że mamy tutaj jakieś problemy z ładowaniem, ponieważ kolega zauważył, że czasem mu się to auto nie ładuje, więc trzeba będzie chyba to auto podłączyć w ogóle pod komputer i zobaczyć, co tutaj się w ogóle dzieje. No i tam też będę mógł sprawdzić w sumie state of health, czyli yy, stopień, w jakim te auto jest zdrowe, jak to powiedzieć po polsku, no, no stan baterii. Yy, Kia ma akurat takie fajne oprogramowanie do tego. A właśnie, jestem certyfikowanym mechanikiem Kia, więc mam dostęp do takiego oryginalnego, fajnego oprogramowania, dzięki czemu mogę sobie sczytać wszystkie parametry tego samochodu. Takie nudy na pudy. Pracuję z Kią i z Mercedesem, także z tymi dwoma markami teraz pracuję. Nie pracuję już z chińskimi autami marki Byt oraz Maxus. Chociaż jadąc tutaj, jeszcze tak szybko wtrącę, jadąc tutaj nasunęła mi się taka myśl, jak pracowałem z Maxusem i z Bytem, to gdzieś tam w komentarzach ludzie mówili: o Boże, jaki ty jesteś sprzedawczyk chiński, teraz tylko po prostu będziesz komunistyczne marki sprzedawał i w ogóle Chiny precz i coś tam, nie?
I tak sobie znam podłoże, powiedzmy takie bardziej geopolityczne, jeżeli chodzi o koncerny samochodowe, ich właścicieli, właścicieli, rozproszony kapitał i tak dalej. A więc to i tak, to wszystko jest tak pomieszane, że tutaj nie ma, że to jest tylko chińskie, to jest tylko amerykańskie, a to jest tylko europejskie. To i tak się wszystko przenika między sobą. No i choćby teraz nawet pracując w Mercedesie, który bardzo blisko też pracuje z Chińczykami, Volkswagen, który gdzieś tam dzisiaj wyczytałem, e, chwali się, że dzięki chińskiej technologii e, otworzyli właśnie e, swoją jakąś tam fabryczkę baterii, będą mogli te, te baterie umieszczać w swoich samochodach. Także no tutaj to no, sami sobie stworzyliśmy Chiny jako, e, jako teraz tak naprawdę potęgę gospodarczą i mówię to z pełną świadomością, że Chiny i chińskie samochody elektryczne są teraz naprawdę potęgą technologiczną i tutaj w szranki może wstawać tylko Tesla z Ameryki, no bo reszta producentów no to jest, brzydko mówiąc, sto lat za murzynami. No jeszcze Kia może sobie tutaj powalczyć jako południowo-koreańska marka, no ale tak to reszta świata spała. Ale jak to było w tym kawale, z połem, z połem i za późno wstołem, no troszkę za późno wstoli, ale miejmy nadzieję, że się pozbierają Audice, Mercedesy, Volkswageny, chociaż Mercedes już odrobił fajnie lekcję, choćby dlatego, że skupiają się już tylko w stu procentach na autach elektrycznych, to jest ich przyszłość, a więc no, myślę, że tutaj Mercedes z tym swoim zapleczem finansowym będzie mógł bardzo szybko odrabiać straty, które sobie narobili, chociaż oni akurat jeszcze aż tak bardzo nie przyspali tej lekcji, ponieważ cały czas coś tam sobie na boku rozwijali, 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 choćby jak markę Mercedes E Q. Dzięki temu teraz też jest taki duży wybór aut elektrycznych w gamie Mercedesa. No nic, dobra, koniec. Miała być jedna ciekawostka, chyba za dużo. Idziemy oglądać Leafa. No i autkiem już się przejechaliśmy, zobaczyliśmy. Dobrze, że się przejechałem, a zaraz Wam powiem czemu. Idziemy sobie, idziemy do tylnych lewych hamulców. W trakcie jazdy próbnej okazało się, że to jest spalony zacisk, spalona tarcza, spalone klocki. Te, na pewno klocki będą do wymiany, zacisk uszkodzony. Zobaczcie, jaki zbieg okoliczności. Pani sprzedająca znajduje się teraz pięćset kilometrów stąd. Ja mogłem kupić to auto przez telefon i bym kupił za tą cenę auto. No, nieświadomie pani by sprzedała. Zobaczcie, no są nowe tarcze, klocki. Zostało wymienione w pewnym norweskim warsztacie.
Zacisk został też wymieniony, tylko że na używany. No i w tym wypadku zacisk się poddał po przejechaniu kilkunastu kilometrów, a więc jakiś błąd w sztuce został popełniony. Tutaj z tyłu mamy nowe tarcze klocki. Jak widzicie, dobrze wszystko jest. Tutaj ta, ten cały, cała bieżnia jest dobrze zjechana, można powiedzieć. Tutaj mamy widoczną rdzę. Najprawdopodobniej tutaj nie zostało to wszystko dobrze wyczyszczone. Stąd teraz e, przegrzanie tej oto powierzchni. Może być nawet tak, że ten zacisk jest dobry, ale przez to, że to zostało źle wyczyszczone, no to tutaj jest klops. No i też jeszcze wyszło przednie lewe łożysko amortyza-, amortyzatora górne uszkodzone. Bardzo piskliwe dźwięki wydaje przy skręcaniu w lewo, w prawo, a więc to jest też coś, czego nie mogliśmy wyhaczyć przez telefon, ani też nie było tego na ogłoszeniu. Tutaj mamy troszeczkę lepsze światło, także zajechałem sobie na parking. Jedziemy sobie dalej w test naszą już leciwą, ośmioletnią Kijanką Soul, która nie ma wymienionej baterii, a z tymi bateriami był problem. Także tak jak, także tak jak przed chwilką widzieliście, warto jest czasem komuś po prostu zapłacić za sprawdzenie auta przed zakupem. Tak jak w tym wypadku ewidentnie nie fart, że nowe hamulce przestały działać w trakcie jazdy. Wyszło, że jest jeszcze uszkodzone łożysko górne e, amortyzatora, a także jest pewne bicie z przodu, z lewej strony. Musi być jakaś kast i felg, czyli jak to będzie po polsku, to będzie jakaś, jakiś guz na oponie. Po prostu jakiś guz na oponie, więc to też trzeba po prostu sprawdzić, wjechać na warsztat, podnieść auto, ściągnąć koło i zobaczyć po prostu, co tam się dzieje. Dlatego polecam, możecie korzystać z moich usług w Norwegii albo korzystać z innych usług innych mechaników w Polsce, czy też w innych krajach Europy, świata, Ameryki, gdziekolwiek. No, w kosmosie nie kupujemy samochodów, także tam mechanika nie znajdziecie, ale polecam sprawdzić dobrze auto przed zakupem, ponieważ może to Wam oszczędzić dużo stresu i nerwów. A także teraz już jedziemy, jedziemy, wsiadamy, wsiadamy, deszcz pada, jest zimno. Oj, jest zimno. Wracamy do domu. Przez godzinę przejechaliśmy czterdzieści pięć kilometrów. Także teraz już będziemy dużo szybciej jechać. Nie będziemy się tak wlec, jak się wlekliśmy. Będziemy jechać tylko już poza miejskimi drogami. pięćdziesiąt cztery procent baterii. Mam nadzieję, że mi starczy. piętnaście przecinek cztery sto, piętnaście, sto, piętnaście przecinek cztery kilowatogodziny na sto kilometrów. Średnie zużycie energii.
Nie jest najgorsze, nie jest też najlepsze, ale jest całkiem spoko, tylko że no, przez ten czas do teraz praktycznie w ogóle nie było włączone ogrzewanie, przez ostatnie tam pięć minut było włączone, a więc to jest takie niemiarodajne, podejrzewam, że tutaj do około osiemnastu podskoczy. To już nie jest jakimś takim super wynikiem, ale dużo lepszym niż wynikiem Audi e-trona na przykład. Także yy, Nissany Leafy, Renault Zoe, to są po prostu auta, które są też bardzo yy, wydajne. Starzy wyjadacze mogą kojarzyć tą oto wagę z kanału Bjorna Nylanda, który też jeździ sobie po Norwegii i testuje samochody. No ja nie jestem tak popularny jak Bjorn Nyland. Zatrzymałem się tutaj przy kontroli wagi, tak to się nazywa w sumie, Vekt Control, ponieważ zostało mi dwadzieścia cztery, dwadzieścia trzy procent baterii, przy dwudziestu czterech zapaliła się kontrolka, że jest niski stan naładowania akumulatora i dostałem informację o tym, aby odwiedzić najbliższą stację. O, zobaczcie, widzicie, teraz miga ta kontrolka od podgrzewanego siedzenia i nie grzeje. Wyłączyłem sobie już klimatyzację, to znaczy te ciepłe powietrze, a więc jest tak w sumie średnio komfortowo. Mogłoby być cieplej, nie będę ryzykował, bo mam coś około siedemnastu kilometrów do domu i szczerze mówiąc, pomimo tego, że pracuję z tą kijanką, to nie znam jeszcze na tyle tych samochodów aż tak dobrze, żeby powiedzieć, że okej, jak mam siedemnaście, to przyjadę dwadzieścia pięć. Nie wiem, przy Leafie wiedziałem, że jak będę miał na wyświetlaczu dziesięć, to przyjadę jeszcze piętnaście i dojadę do domu. Tutaj nie mam pojęcia. Dlatego muszę zachować szczególną ostrożność. A tutaj jest właśnie o Statens Vegvesen Malvik Control Station. W Malvik się znajdujemy. O! Jedziemy do Stjørdal. Hej ho! Dojeżdżamy już do Stjørdal. Tam w oddali widać wieżę lotniczą. siedem kilometrów pozostało mi do przejechania. Bateria pokazuje dziesięć procent naładowania baterii. Myślę, że do domu dojadę. Także zaraz sobie podsumujemy to wszystko. Dojechałem prawie pod dom. Auto samo nie zgasło, ja je wyłączyłem, ponieważ jeszcze sobie skoczę po chlebek. I zobaczcie, tutaj pięć procent baterii pozostałej do wykorzystania. Naładuj niezwłocznie. osiemdziesiąt osiem kilometrów. Tyle udało mi się przejechać. Średnia prędkość pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Najszybciej jechałem z prędkością osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Najwolniej oczywiście wolniej, więc cała trasa zajęła mi godzinę czterdzieści cztery minuty. Więc ten teścik na aucie ośmioletnim można podsumować tak, że realnie Ile tu można było przejechać? Warunki pogodowe, deszcz, pogoda, okolica czternaście piętnaście stopni. Wyłączono ogrzewanie praktycznie cały czas, ponieważ potem na powrocie, nawet jak włączyłem to ogrzewanie, to tylko na chwilę, ponieważ potem się troszkę bałem o baterię i dobrze, że to zrobiłem, ponieważ to tak naprawdę już na oparach dojechałem. Na koniec o dziesięć kilometrów zaniżając prędkość pojazdu.
Odwiedź najbliższą stację ładowania.
Dobrze, zaraz to zrobię. Zaraz będziemy się ładować z gniazdka pod domem. Nie będziemy zajeżdżać na stację ładowania. Także podsumowując, auto ma kondycję baterii słabą. Kiedyś przejeżdżało dużo więcej kilometrów, sto dwadzieścia kilometrów nie było problemem dla tego samochodu, teraz dziewięćdziesiąt kilometrów to już jest nie lada wyzwanie bez ogrzewania. Gdybyśmy mieli się tutaj grzać, to podejrzewam, że zimą ten zasięg spadnie nam tutaj do jakichś sześćdziesięciu kilometrów. Może tak być. Podejrzewam, tak strzelam teraz, że bateria będzie miała tylko około sześćdziesięciu pięciu do siedemdziesięciu procent pierwotnej pojemności. To sobie sprawdzę już, y, któregoś popołudnia w pracy, gdzie podłączę się pod komputer i tam mi wszystko ładnie pokaże. Także co? Aha, jeszcze tylko dodam, że bardzo mnie zaskoczyło to, że pomimo tego, że mamy tutaj informację o niskim poziomie naładowania baterii i pomimo tego, że jedziemy w trybie eko, mamy wyłączone wszystko, to jednak moc silnika nie jest tak bardzo ograniczona i można naprawdę bardzo fajnie przyspieszać, co jest nierozsądne w przypadku, kiedy mamy niski stopień naładowania baterii. A tymczasem ja się z Wami żegnam. Dziękuję bardzo za poświęcony czas. Łapki w górę, subskrybujemy kanał. Także taki króciutki test Kia Soul E V, a także króciutka relacja z tego, co, y, mogliśmy zobaczyć przy oględzinach pewnego Nissana Leafa, który już został przeze mnie zakupiony. Teraz go trzeba już tylko sprzedać. Oczywiście, y, jest osoba, która, y, jest, y, jakby zarezerwowane to auto dla tej osoby. Ta osoba jeszcze po prostu nie wie o tych uszkodzeniach, ale myślę, że pomimo tych uszkodzeń to auto, y, zostanie przyjem-, przyjęte ciepło, ponieważ oczywiście cena jest odpowiednia, odpowiednio niższa do tych uszkodzeń, także to jest ten plus. Ja też potrafię się targować, także tak czy siak opłacało mi się kupić to auto. Teraz już tylko trzymajcie kciuki, aby więcej było tych aut. No i co? Do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!